Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z mapek od widzów. I na sam początek, zanim zaczniemy w ogóle robić cokolwiek, się tu odwrócę do ściany, tak, o, żebyście nic nie widzieli. Bardzo, bardzo ważna rzecz. Nie wysyłajcie do tej, nie wysyłajcie teraz już żadnych mapek. Mam naprawdę dużo, dużo mapek, które już sobie teraz powiedzmy yy, przefiltrowałem i tak dalej, i tak dalej. Mam ich kilkanaście, jak nie więcej, które będę sobie teraz nagrywał i mam w tym momencie materiałów na yy, dużo, dużo czasu tak naprawdę. Nie zabraknie mi tego w żaden możliwy sposób, więc nie wysyłajcie teraz dodatkowo żadnych swoich mapek. I teraz dodatkowo yy, jakby informacja dla osób, które później chciałyby wysyłać te mapki. W opisie macie zasady, jeżeli chodzi o wysyłanie mapek, co ja biorę pod uwagę i jak ja mniej więcej te mapki jakoś wygrzebuję, tak? Bo naprawdę maili miałem z siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, może więcej, gdzież z tego wywaliłem ponad połowę, bo napra- naprawdę albo dawaliście, nie wiem, albo nawet nie swoje mapki, już, już się spotkałem z czymś takim, to w ogóle nie wiem, jakim trzeba mieć tupet, żeby sobie e, przywłaszczyć czyjąś mapkę. Wiem, że to była czyjaś mapka, bo już ją kiedyś e, przechodziłem, a nagle nie, nie, to jest moja mapa, teraz ją zrobiłem, kuźwa, dwa dni temu ją zrobiłem, a mapa już kuźwa ma z rok na przykład. Nieważne. E, druga sprawa, e, wysyłacie po pięćdziesiąt maili z waszą jedną mapką. Wysyła, wys, wyślijcie jeden, jedyny mail, starczy. Wysyłacie maila, wysyłacie waszą mapkę, tam mają być te screeny, bla bla bla, tam wszystkie, mówię, zasady macie w opisie co do mapek, żeby po prostu nie było potem, a dlaczego mojej mapki nie nagrałeś, to, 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 a była taka dobra zrobiona. Bo jej nawet nie widziałem. Jeżeli w mailu nie będzie jakichkolwiek screenshotów, nie mówię, że musicie całą mapkę kuźwa fotografować. Wystarczy dwa, trzy screenshoty, żebym ja widział, czy ta mapka jest w ogóle jakkolwiek wykonana i tak dalej, i tak dalej. Link do mapki wiadomo. E, nie wiem, fajnie jakby się też nawet nazwę mapki, zresztą mówię, no wszystkie zasady są w opisie, ja wam nic nie będę truł. Wszystkie zasady macie w opisie, mniej więcej te mapki, które tutaj mam, będę sobie nagrywał i powiedzmy, że powinny być ok, to oczywiście zobaczymy, będziemy testować i tyle, tyle ode mnie, tak więc jedziemy. Dobra, mapka zrobiona przez Mateusza, Matuesz zero pięć znaczy, dobrze, Matuesz zero pięć. Witaj na mapie Ukryty Skarb. Dobra, czyli to będzie coś w stylu chyba, może nawet jakiś adventure czy coś. Mapa na jedną osobę, to moja pierwsza mapa, tutaj będzie fabuła, dobrze, zaraz. E, mój nick nie powstał przez przypadek, okej. Mapę robiłem sam długo, okej. Graj na Game dwa, dobra, Game dwa. Nie, e, nie oceniaj mnie ani mapy.
No, ta seria powiedzmy troszkę na tym e, polega. Graj na pokojowym, będę grał na pokojowym. Ym, nie ma tej zasady, zostaw łapkę w górę. Okej, spoko, baw się dobrze, dziękuję. E, zasada dla widzów, zostaw łapkę w górę. Dokładnie tak, tak, tak. Także macie dwie zasady, to, to, to już trzeba, kurde, wziąć to pod uwagę, zostawić łapki w górę. Dobra, zobaczymy fabuła. Mam fajnie dużo banerów, bardzo ładne te banery ogólnie wyrobione takie. Nawet nie wiedziałem, że można w ten sposób zrobić. Ładnie, ładnie to wygląda. Sztandar mojego autorstwa, no ale ładnie wygląda. Powiem ci, że nie spotkałem się do tej pory. Dobra, fabuła. E, ty wyruszyłeś szukać skarbu. Niestety po drodze zaatakowały cię pirackie potwory. E, zatopiły ci statek, a ciebie wzięli do niewoli. Okej, czyli fabuła dosyć krótka, konkretna. Dobra, no to w takim razie idziemy dalej. Tu widzę, że wytłumaczyłeś, jak zrobić taki e, baner, a naprawdę, naprawdę fajny. Nawet się nie spodziewałem, że taki efekt można narzucić. Fajnie, fajnie, fajnie. No i te gradienty. Ja zawsze gradient w takich banerach to ja bardzo lubiłem. Dobra, no i co? Czekajcie, bo tam miałem ogólnie ze spawn point. I tu mam co? Kliknij, aby zacząć. Dobra, czekajcie, ale chyba spawn pointa sobie tu mogę w razie czego ustawić, tak? Czy, czy, czy nie? Nie wiem, nie wiem. E, I dobra, kliknij, aby zacząć. O, zadanie pierwsze. Wydostań się z więzienia i opuść statek. Wyjściem ewakuacyjnym niezauważony dopłyń na wyspę. Okej. Brzmi dosyć ciekawie. Dobra, tutaj mamy dźwignię, którą mogę na pewno użyć. I wychodzę sobie tutaj. Dobra, tutaj mamy... A, tam mamy wyspę. Wow, fajnie! Tu już widzę taki, taki trochę nawet adventure się zrobił, nie? Dobra. I teraz co? Jak ja, w jaki sposób ja mam wyjść niezauważenie? Czy to są ludzie, którzy mnie zauważą? Mam nadzieję, że nie. Nie. Co tu jest? Łupka, e, łupka, tak, łódka. Siema. Zzz. Dobra, ja wychodzę po cichu, żeby mnie nikt nie słyszał. Nikt mnie nie słyszy. Wyjście ewakuacyjne, dobra, tam jest jeszcze jakieś coś, tam jest coś na górze. Okej, pyk. Dobra, wychodzimy, Cii, nic się nie dzieje, wszystko jest pod kontrolą. I spierdzielamy na wyspę! Jolo! Ta, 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 ta. <laughs> Okej. Jesteśmy na wyspie. A, zacznij bu- O kurde, czekaj, co to jest? Zadanie drugie, zbuduj dom. Zacznij budowę. No nie gadaj, że to mi się będzie samo budować. Czekaj, czekaj, czekaj. Co mi się samo buduje? Wow. Nice. Dobre, dobre. Okej. Czyli co? Zbudowałem dom. Zarąbi się, nic nie musiałem robić. Czemu zadanie czwarte? A gdzie zadanie trzecie? Kurde. <laughs> Wyjdź z jaskini, dobra.
Trochę, trochę ci się chyba poprzestawiało, albo zapomniałeś o zadaniu trzecim, albo coś mi się po prostu ten, ale gram normalnie na jeden dziesięć dwa, tak jak jest ta mapka zrobiona, więc ewentualnie coś się musiało z command blokami popierdzielić. Czasami tak jest, ale dobra, czwarte zadanie, żeby wyjść yy, z jaskini. No fajnie, fajnie zrobione, naprawdę, dobra. Tu mamy ten statek, czekaj. Zrób łódkę i dopłyń na statek pirackich potworów. Ukradnij z niego medalion, który cię przeteleportuje. Mhm. Okej. Czyli co, no to w takim razie, kurde, zbieram sobie normalnie tutaj, kurde, prawda, yy, oak wood, żeby zrobić sobie łódkę. Tylko czy ja dobrze zrobię łódkę? Ja teraz nie pamiętam, jak się łódkę robi. A chyba się łódkę normalnie robi tak jak kiedyś, nie? W sensie taką trzeba miseczkę zrobić jakby z desek czy coś takiego, nie? Ale fajna mapka jak na razie mimo wszystko. Tam mówię, czasami się coś tam pobuguje czy coś, no ale to są takie w miarę normalne rzeczy, że to się czasami coś tam potrafi zbugować. Dobra, mamy łódkę. A się w ogóle stąd może wystartuje, da rady? Juhu! Fajnie. <laughs> Dobra. W takim razie płyniemy i mamy ukraść jakiś medalion, który nas przeteleportuje. All right. Ale to jest zupełnie in-, inny stateczek, bo tutaj była wysypa na, naprzeciwko, a tu jest jakoś teraz tak inaczej zrobione. Dobra, dobra. Hello? Anybody home? Tyry, ty, tyry, ty. Tutaj widzę, że będzie coś właśnie. Aha, i tutaj pójdzie energia i ten. Dobra, dobra, to jest tak, tylko tutaj zobaczę, co tam jest, co tam jest. Ej, ty miałeś pilnować więźnia, brrr, coś tam przeklinają. Mówiłem ci, że, że chce mi się spać. O, kłócą się teraz tutaj, że, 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 że mnie nie pilnowali. Ja w ogóle nie wiem, dlaczego ja na kucaka idę, ale tak jakoś fajnie, tak klimatycznie się robi dzięki temu. Dobra, i w takim razie mamy... O, amulet! Co teraz? Teleportowało mnie. A teraz zadanie ósme. What the fuck? Czyli ja co, przeskoczyłem tak zadanie? Znajdź skarb i go wykop. Pomogą ci w tym wskazówki na wyspie. Okej. Z coś tam sto dziewięćdziesiąt siedem. Okej. Czy jest tu jakaś jeszcze wskazówka? Tam na górze widzę skrzynkę. I idę na górę. Zbiorę sobie wszystkie wskazówki, zobaczymy. X trzysta trzydzieści jeden. Aha, dobra, czyli to są koordynaty. Dobra. <clears throat> X trzysta trzydzieści jeden. Yy. O kurde, ty, czekaj, bo to, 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 to będzie aż tam. Czekaj, Z sto dziewięćdziesiąt. Nie, czekaj, dobrze, X tu jest, to jest trzysta trzydzieści. Aha, pomyliłem się, nieważne, nieważne. Yy, trzysta trzydzieści, czekaj, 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 to będzie, to będzie tutaj. Dokładnie i teraz Z. Z sto dziewięćdziesiąt siedem.
O! To będzie tutaj. Kurde, skarb piracki odkrywam, czajcie to. Jest, mam to. Wow. Wygrałeś, znalazłeś skarb, dzięki za zagranie w mapę, wszystko robiłem sam. Ej, no fajna mapka, powiem ci, kurde, szkoda, że tam te zadania, nie wiem, czy, czy one faktycznie tak jakoś e, wywalało e, te numery, czy coś, czy tak po prostu jakoś to zrobiłeś. E, bo jednak tu było jeden, dwa, tu potem nie było trójki, była piątka, nie było szóstki, siódemki, była ósemka. To nie wiem, czy to tak miało być, czy nie. E, tak czy siak, mimo wszystko bardzo, bardzo fajnie wykonana mapka, bardzo mi się e, przyjemnie w nią zagrało, bo czemu by nie, jakaś taka mapka powiedzmy pół adventure i w ogóle jakieś zadania zrobione, fajnie, fajnie, to, to, to mi się podobało, że nie tylko same parkury i ten, to, to zasługuje na co najmniej, kurde, jak to się mówi, yy, czekaj, no jakby było dziesięć gwiazdek, nie, czy, czy pięć gwiazdek to by było maksymalnie, to takie trzy i pół dostaniesz. Za mało? Nie, no trzy i pół, bo tak, że, że przez takie niektóre błędy, ale że to twoja pierwsza mapka i jeżeli zrobiłeś ją sam, to, to naprawdę, naprawdę propsy wielkie i no i dziękuję ci w takim razie, że, że, że zrobiłeś ją dla mnie i ją wysłałeś, bo naprawdę, naprawdę fajna. Widzę, że na pewno troszkę się musiałeś nabudować, bo jednak mówię, zbudować tu wysepkę, zbudować tutaj statek, no to chwilę trzeba tam, wiadomo, poświęcić czasu, no i na te command bloki jednak również. Tutaj też nazwałeś w ogóle Nether Stara, fajnie, wszystko tutaj też wskazówki bardzo fajnie zrobione. Naprawdę, naprawdę fajnie, naprawdę fajnie. Mi się to bardzo podobało. A tak więc mówię, jeżeli chodzi o te zasady, pamiętajcie, macie to wszystko w opisie, nie wysyłajcie na razie mapek, bo będę e, je nagrywał teraz powiedzmy na bieżąco, te, które mam. Nie będę je nagrywał na pewno w jakichś kolejnościach, bo nie pamiętam, które ściągałem pierwsze, które mi tam wysyłaliście pierwsze, to nie ma żadnego znaczenia, więc y, prawdopodobnie dużo mapek się pokaże. Tylko to jest kwestia po prostu czasu i tego, że nie chcę tak super, super często wstawiać też tej serii, bo wiadomo, jest singiel, jest, są inne też serie, a singiel jest tak powiedzmy taką bardziej tutaj wiodącą serią, która wam się tam najbardziej też podoba. E, więc powiedzmy to będzie takie czasami, jak to się mówi, takie nawet tak brzydko można by nazwać zapchaj dziury, wiecie, że, że, że jak na przykład nie miałbym czegoś na szybko nagrać, czy coś, to właśnie wtedy taka mapka myślę, że będzie e, ok. Tak więc cóż, ja wam dziękuję serdecznie za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. E, Jutro prawdopodobnie wleci, e, wleci party w sumie, bo jutro jest piątek, więc w sobotę wleci na pewno singiel i w niedzielę może wtedy jakaś kolejna mapka. Zobaczymy. Tak czy siak ja się z wami żegnam. E, Live'ika na razie nie wiem kiedy będzie, bo się tam pytacie co chwilę o tego live'a, ale na razie naprawdę nie wiem kiedy live będzie, bo no gardło nie mam do końca sprawnego, a chcę mieć w stu procentach sprawne, żeby móc gadać na live, bo jednak wiecie, no godzina półtorej czy tam ile live'a i cały czas gadanie i, i komunikowanie się z wami no nie jest na pewno łatwe. Dlatego na razie oszczędzam swój gar-, swoje gardło po prostu tylko pod kątem jednak nagrywania, którego też jest w miarę sporo, bo jeszcze na główny kanał troszeczkę nagrywam i tak dalej, i tak dalej, więc naprawdę musicie mi to wybaczyć. Jak będę zdrowy i znajdę czas, naprawdę uwierzcie mi, te live'iki będą. Na razie po prostu nie ma takiej e, możliwości, no niestety, no. Organizm się zbuntował, no i co zrobisz, no. Tak więc dobra, to tyle ode mnie, trzymajcie się i do następnego odcinka. Pa, pa.